W wielu miejscach Pisma Świętego Bóg występuje jako lekarz, lekarz duszy i lekarz ciała. Zadajmy sobie pytanie, jak ja traktuję mojego lekarza. Lekarz przeprowadza ze mną wywiad i pyta mnie o mój stan zdrowia, o objawy. E, więc ja w totalnych detalach opowiadam mu absolutnie wszystko. Kiedy wystąpiła gorączka, kiedy ustała, kiedy nastąpiła biegunka, jaką miałam noc, czy była bezsenna, a może od kilku dni e, nie mam apetytu. Absolutnie wszystko. Lekarz patrzy na nasze zdjęcia, na wyniki naszych badań, a my z nadzieją, wpatrując się głęboko w jego oczy, wypatrujemy tam nadziei. Uśmiechnął się. Będzie dobrze. Twarz lekarza jest jak zwierciadło, jest jak lustro. My w tych jego oczach chcemy wyczytać jakby naszą nadzieję. Chodzimy do spowiedzi, spotykamy się z człowiekiem, który jest jak lustro. Konfesjonał i ksiądz, który tam na nas czeka, jest jak lustro, jest jak zwierciadło. Patrząc w jego oczy, wypatrujemy nadziei. Ale to jest niezwykle ciekawe, że kiedy ksiądz przeprowadza wywiad, to jesteśmy oburzeni. A co go obchodzi ile razy? A jakie to ma znaczenie, ile mam lat? A co on taki ciekawski i wścibski? Jeśli lekarz chce postawić dobrą diagnozę, musi dostać prawdziwą informację o chorobie, o trudności, o słabości, o procesie, o przebiegu wydarzeń, już o podjętych działaniach w leczeniu. Wtedy taki lekarz może pomóc. Przebaczenie daje Bóg, zdrowie daje Bóg, ale posługuje się tym zwierciadłem, posługuje się konfesjonałem, posługuje się lekarzem, żeby móc nam wskazać jakiś kierunek funkcjonowania, jakieś lepsze metody na te nasze słabości, nasze choroby duszy. Po to jest konfesjonał. Im mniejsza jest nasza otwartość i szczerość, tym bardziej skazujemy się na samotną walkę z tymi słabościami i z grzechami.
Im bardziej my potraktujemy to poważnie, im bardziej ja bardziej refleksyjnie podejdę do moich grzechów i do mojego postępowania, tym bardziej lekarz jest w stanie odnieść się do tego, co ja przeżywam. Zdrowie czy duszy, czy ciała jest łaską, jest darem. Jednak im mniej ufam lekarzowi, tym bardziej narażam się na eksperymentowanie na sobie, na ciele i na duszy. Warto? Sama oceniam.